Co dzieje się z duszą, gdy ciało przestaje istnieć? Sekretny list Junga ujawniony po osiemdziesięciu latach odsłania niepokojącą prawdę. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że śmierć nie jest końcem, lecz podróżą powrotną, gdzie prawdziwe ja zostaje uwolnione? Carl Jung, wielki psycholog, doświadczył niezwykłego przeżycia bliskiego śmierci w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku po ciężkim ataku serca. To doświadczenie całkowicie zmieniło jego postrzeganie życia i śmierci. W chwili, gdy granica między życiem a śmiercią wydawała się cienka jak mgła, Jung poczuł, że jego świadomość opuszcza ciało, stan zarazem dziwny i pełen głębokiego spokoju. Opisywał, że unosi się w górę, spoglądając na ziemię z perspektywy kosmosu. Świat wydawał się mały, ale pełen życia, połączony w harmonijną całość, co na co dzień jest trudne do dostrzeżenia. Z tej wysokości Jung dostrzegał, że wszelkie konflikty, napięcia i lęki znikają, ustępując miejsca poczuciu pełni całości i wieczności. Szczególne w tym doświadczeniu było to, że Jung zobaczył starożytną kamienną świątynię trwającą niewzruszenie pośród rozległego krajobrazu. Nie była to tylko budowla fizyczna, była symbolem. Dla Junga kamienna świątynia była obrazem duszy, progiem prowadzącym do transformacji, miejscem, gdzie świadomość oczyszcza się z uprzedzeń i lęków, by powrócić do stanu pierwotnego. Przypominała, że dusza istnieje poza ciałem, a śmierć nie jest końcem absolutnym, lecz krokiem w głębszą sferę duchową. W tej chwili bliskiej śmierci Jung nie odczuwał strachu. Zamiast tego ogarnęło go poczucie głębokiego spokoju, jakby powracał do najczystszej pierwotnej części siebie, wolnej od zgiełku trosk i codziennych potrzeb. Świadomość była całkowicie wolna, nieograniczona przez ciało fizyczne. Jung zdał sobie sprawę, że prawdziwe życie to nie tylko egzystencja biologiczna, lecz duchowa podróż, gdzie świadomość nieustannie dąży do pełni harmonii i połączenia z całością. Jego doświadczenie zmieniało też spojrzenie na śmierć, nie była wrogiem, nie była absolutną stratą, lecz okazją do powrotu do pierwotnej, czystej świadomości. Śmierć staje się procesem powrotu do prawdziwego ja, gdzie wszystkie społeczne role i iluzje zostają odrzucone. Jung podkreślał, że dzięki temu doświadczeniu człowiek uczy się, że lęk przed śmiercią często wynika z lęku przed życiem niepełnym. Jeśli żyjesz naprawdę, przyjmujesz śmierć spokojnie jak naturalny powrót. Część nieuchronnego cyklu istnienia. Praktyczny przykład. Pacjent Junga, Edward, po ciężkim udarze opisał doświadczenie wyjścia ze swojego ciała. Widział bliskich i krajobrazy z góry.
Najbardziej uderzało go jednak poczucie braku niepokoju. Pozostał jedynie spokój i pełnia. Po powrocie do życia Edward całkowicie zmienił sposób bycia, więcej czasu poświęcał rodzinie, skupiał się na tym, co naprawdę ważne dla duszy, przestawał martwić się codziennymi, nieistotnymi konfliktami. To pokazuje, że doświadczenie bliskie śmierci nie jest tylko spotkaniem ze śmiercią, lecz lekcją życia. Pokazuje prawdziwą wartość świadomości i duszy oraz uczy, że śmierć to przemiana, a nie koniec. Przesłanie Junga: żyj pełnią każdego momentu, szanuj siebie i swoje wewnętrzne doświadczenia. Śmierć nie jest stratą, jest powrotem do czystej, pierwotnej, nieśmiertelnej części siebie. Kiedy patrzymy na śmierć w ten sposób, każdy dzień staje się cenny, każda relacja głęboka, a każde doświadczenie znaczące częścią podróży powrotnej do samego siebie. Carl Jung, obok bycia wybitnym psychologiem, był także badaczem tajemnic duszy i doświadczeń wykraczających poza świat materialny. Jednym z mniej znanych, lecz niezwykle głębokich odkryć Junga jest jego List o duszy, napisany pod koniec życia, który przez niemal osiemdziesiąt lat pozostawał ukryty, zanim ujrzał światło dzienne. Ten list to nie tylko dokument osobisty, to dowód na głębokie przekonania Junga o życiu śmierci i istnieniu duszy. Otwiera on rzadką perspektywę duchową, o której niewielu odważa się mówić. Powód, dla którego list był przez tak długi czas ukrywany, jest zrozumiały. W tamtym czasie nauka i psychologia wysoko ceniły rozum i dowody empiryczne. To, co Jung poruszał w liście, duszę, śmierć, świat po drugiej stronie, wykraczało poza ramy naukowe, wydawało się zbyt tajemnicze, kontrowersyjne i trudne do zaakceptowania. Jung wiedział, że ujawnienie tych treści mogłoby wzbudzić wątpliwości co do jego powagi. Dlatego list przetrwał w milczeniu przez niemal całe stulecie jak skarb, ukryty, czekający na moment, gdy ludzkość będzie gotowa zrozumieć jego duchową wartość. Treść listu można sprowadzić do trzech głównych tematów. Po pierwsze, dusza. Jung podkreśla, że dusza jest prawdziwym jądrem każdego człowieka istniejącym poza czasem i ciałem stanowiącym źródło intuicji, emocji i głębokiego poznania. Dusza nie jest abstrakcją. To centrum, które kieruje naszymi działaniami, doświadczeniami duchowymi, to w niej odnajdujemy pełnię. Po drugie, śmierć. Dla Junga śmierć nie jest końcem, lecz przejściem do innego stanu świadomości, gdzie proces indywidualizacji, individuation, może trwać dalej.
Śmierć nie jest strachem, ale szansą dla duszy na osiągnięcie pełni duchową podróżą, którą każdy człowiek musi przejść. Po trzecie, świat po drugiej stronie, gdzie świadomość uwalnia się od ograniczeń ciała, kontynuując poszukiwanie harmonii z najgłębszą naturą człowieka. Te tematy otwierają niezwykle istotną perspektywę o duszy śmierci i wszechświecie, która jest mało znana, lecz kluczowa w myśli Junga. Aby lepiej to zobrazować, posłużmy się przykładem Margaret, pacjentki Junga. Po ciężkim udarze w stanie nieprzytomności Margaret doświadczyła poczucia opuszczenia ciała. Widziała bliskich i otoczenie z góry, ale najbardziej uderzało ją poczucie absolutnej pełni i spokoju. Po powrocie do życia Margaret całkowicie zmieniła sposób bycia, skupiła się na wartościach wewnętrznych, poświęcała czas prawdziwie znaczącym relacjom, przestała być obciążona powierzchownymi troskami. Jej historia doskonale ilustruje przekonanie Junga, że dusza zawsze kontynuuje swoją podróż, a śmierć jest jedynie przejściem do innego stanu, gdzie świadomość jest wolna i czysta. Z listu i takich doświadczeń Jung wyciąga ważne przesłanie: nie należy bać się śmierci. Strach przed nią często wynika z niepełnego życia. Zamiast tego należy zrozumieć, dusza istnieje, a śmierć to drzwi do nowej podróży. Kiedy patrzymy na śmierć w ten sposób, każdy dzień staje się cenny, każda relacja głęboka, a każde doświadczenie znaczące. Częścią powrotu do pierwotnej, czystej natury siebie. Ostateczne przesłanie Junga w liście brzmi: stawiaj czoła życiu i śmierci, z odwagą żyj w pełni, każdą chwilę łącz się głęboko ze sobą i innymi. Gdy to zrobisz, śmierć nie będzie już czymś strasznym, ale doświadczeniem spokoju, powrotem do najgłębszej i nieśmiertelnej części duszy. Carl Jung zawsze podkreślał, że każdy człowiek przechodzi unikalną podróż ku temu, by stać się sobą samym. Podróż, którą nazwał procesem indywidualizacji. To nie jest sucha teoria psychologiczna. To żywy proces, w którym uczymy się rozpoznawać siebie, stawić czoła mrocznym zakamarkom własnej duszy i zharmonizować się z tymi częściami siebie, które wciąż pozostają nieodkryte. Jung wierzył, że indywidualizacja jest najwyższym celem ludzkiego życia. To ona prowadzi do wewnętrznej pełni, stanu, w którym nie potrzebujemy zewnętrznej aprobaty ani presji społecznej, aby definiować swoją wartość. W perspektywie Junga śmierć nie jest jedynie końcem ciała, to raczej transformacja świadomości, drzwi otwierające głębszy poziom duszy. Kiedy stajemy twarzą w twarz ze śmiercią, świadomość nie zanika, lecz uwalnia się od ograniczeń materialnych, pozwalając całej głębi naszej istoty ujawnić się w pełni.
Jung opowiadał, że doświadczenie bliskie śmierci nie oznacza końca, lecz powrót do pierwotnego stanu świadomości. To moment, w którym możemy wyraźniej dostrzec całość życia i duchowej podróży, którą odbywamy w ciągu istnienia. Żywy przykład stanowi historia Johna pacjenta Junga. John przeszedł poważny udar i wydawało się, że nie przeżyje. W tych chwilach poczuł, jak część jego świadomości oddziela się od ciała, unosząc się w przestrzeni, widząc wyraźnie każdą decyzję i każdy czyn z całego swojego życia. Zobaczył swoje błędy, iluzje, ale także swoje dobre cechy, odwagę i zdolność do miłości, których wcześniej nie dostrzegał. Po powrocie do zdrowia John zmienił nie tylko sposób życia, ale i głębiej docenił wartość autentyczności prawdy wobec samego siebie oraz znaczenie codziennego dążenia do samodoskonalenia. Ta historia obrazuje punkt widzenia Junga. Śmierć lub doświadczenia bliskie śmierci są okazją dla duszy, aby dokończyć proces indywidualizacji, co w codziennym życiu często pozostaje niedokończone. Śmierć przypomina nam także, że w życiu musimy stawić czoła wszystkim częściom siebie, nawet tym mrocznym strachom i ograniczeniom, których zazwyczaj unikamy. Jeśli nie akceptujemy siebie w pełni, proces indywidualizacji zostaje przerwany, a w obliczu śmierci łatwo pojawia się poczucie żalu za życie niedoskonale przeżyte. Jung uważał, że to wewnętrzna pełnia, harmonia między świadomością a nieświadomością, światłem i cieniem w nas samych, pozwala duszy osiągnąć pełnię, nawet gdy ciało przestaje istnieć. Aby lepiej to zrozumieć, wyobraźmy sobie śmierć jako szansę na oczyszczenie duszy, przejrzenie całej drogi życia i dostrzeżenie, co naprawdę jest ważne. W praktyce wiele osób dopiero w zetknięciu ze śmiercią uświadamia sobie, że żyli dla oczekiwań innych, dla zewnętrznych wartości zamiast dla własnej prawdziwej istoty. Proces indywidualizacji polega na rozpoznaniu tego, a śmierć, czy doświadczenie bliskie śmierci, daje ostateczną możliwość ukończenia tej podróży. Przesłanie Junga jest jasne: nie bój się śmierci. Traktuj ją jako transformację, szansę dla duszy na wolność i doskonałość. Każdy dzień życia jest okazją, by zbliżyć się do prawdziwego siebie, wzbogacać doświadczenie, pielęgnować swoje wewnętrzne cechy i przygotować duszę na kolejną fazę świadomości. Patrząc na życie w ten sposób, śmierć nie jest już straszna. Staje się naturalną częścią procesu stawania się w pełni człowiekiem, gdzie dusza może dokończyć zadanie, które w codziennym życiu pozostaje niedokończone. Carl Jung mówił, że największym lękiem człowieka nie jest śmierć, lecz strach przed życiem, które nie zostało w pełni przeżyte. Większość z nas myśli, że lęk przed śmiercią dotyczy końca zaniku w tym świecie.
Jung patrzył głębiej, prawdziwy strach rodzi się z faktu, że nie żyjemy zgodnie ze swoją prawdziwą naturą, nie stawiamy czoła własnym pragnieniom i prawdziwym celom. A gdy przychodzi śmierć, towarzyszą nam żal i poczucie utraconych doświadczeń. Dla Junga śmierć jest głębokim przypomnieniem. Każda chwila życia jest cenna. Świadomość jego skończoności pomaga nam skupić się na tym, co najważniejsze, żyć autentycznie, łączyć się z prawdziwym ja, pielęgnować wartości wewnętrzne i troszczyć się o prawdziwe, znaczące relacje. Zamiast być przytłoczonym lękiem przed końcem, powinniśmy pozwolić, by śmierć stała się motywacją do życia pełnego sensu, gdzie każdy wybór i każdy czyn odzwierciedla nasze prawdziwe ja. Żywy przykład stanowi historia Emily, artystki, która uległa presji sukcesu i oczekiwaniom rodziny. Gdy zdiagnozowano u niej poważną chorobę zagrażającą życiu, doświadczyła chwili bliskiej śmierci, która zmusiła ją do przewartościowania całego życia. W tych dniach zrozumiała, że wszystko, za czym wcześniej podążała, sława, nagrody, uznanie, nie przynosiło prawdziwego szczęścia. Emily zaczęła spędzać czas z pasją na tworzeniu, wiązała się głębiej z bliskimi osobami i żyła w pełni każdą chwilą. Przeżycie to uświadomiło jej, że dotychczasowy strach przed śmiercią był w rzeczywistości strachem przed nieprzeżytym życiem. Jung nazywał ten proces staniem twarzą w twarz z życiem poprzez śmierć. Kiedy zdajemy sobie sprawę ze skończoności życia, każdy wybór staje się ważniejszy, a my jesteśmy zmuszeni odrzucić to, co bez znaczenia społeczne ograniczenia, które nam nie służą, i żyć w zgodzie z własną naturą. Nie bez powodu Jung podkreślał: strach przed śmiercią jest często jedynie odbiciem lęku przed życiem niepełnym. Ten, kto odważy się żyć w pełni, nie boi się śmierci, bo spełnił najważniejszą część życia, żył autentycznie, znacząco i świadomie. Inny przykład to historia Michaela, przedsiębiorcy pochłoniętego pracą, który zapomniał o rodzinie i sobie samym. Gdy nagle zmarł jego bliski przyjaciel, Michael stanął w obliczu straty i uświadomił sobie, jak krótki jest czas na rzeczy naprawdę ważne. Postanowił zmienić życie, więcej czasu spędzać z rodziną, dbać o zdrowie, rozwijać pasję i angażować się w społeczność. Dzięki temu Michael nie tylko zaczął głębiej odczuwać życie, ale także zmniejszył lęk przed śmiercią, bo żył w pełni zgodnie ze swoim czasem i, i możliwościami. Na podstawie tych przykładów przesłanie Junga jest jasne. Stawić czoła śmierci oznacza stawić czoła własnemu życiu.
Świadomość skończoności motywuje nas do pełnego życia, bycia prawdziwym sobą i skupienia się na tym, co ma trwałą wartość. Śmierć nie jest tragicznym końcem. Jest narzędziem psychologicznym, które pozwala nam ocenić, ukierunkować i prowadzić życie w pełni. Z perspektywy psychologii strach przed śmiercią, jeśli pozostaje nierozpoznany, może prowadzić do ucieczki, unikania odpowiedzialności i życia w fałszu, by uniknąć prawdy. Natomiast świadomość tego strachu daje odwagę, zdecydowanie i siłę, by mierzyć się z wyzwaniami, rozwijać siebie i doceniać każdą chwilę życia. Jung podkreślał, ten, kto odważy się żyć w pełni, nie boi się śmierci, bo jest w harmonii ze sobą, żyje autentycznie i pozostawia trwały ślad w sobie i w innych. Carl Jung podkreślał, że śmierć nie jest tylko końcem, lecz rytuałem inicjacji, głęboką przemianą w wewnętrznej podróży człowieka. Nazywał to initiation, proces, w którym to, co stare, musi zgasnąć, aby mogło narodzić się nowe. Proces ten nie dzieje się wyłącznie w ostatnich chwilach życia. Może rozpocząć się już wtedy, gdy odważymy się spojrzeć w głąb siebie, porzucić fałszywe role złudzenia i błędne przekonania narzucone przez społeczeństwo lub nas samych. W tym świetle śmierć staje się symbolem przemiany, otwierając drogę do głębszej samoświadomości i bardziej autentycznej wersji siebie. Jung wyjaśniał, że każdy z nas nosi w sobie stare ja, zbiór przekonań, nawyków i ról, które budujemy od dzieciństwa pod wpływem społeczeństwa i oczekiwań innych. W rytuale inicjacji stare ja musi umrzeć, co zwykle wiąże się z poczuciem niepewności, bólu czy straty. Jednak śmierć starego ja nie jest tragicznym końcem. To drzwi do narodzin nowego ja, bardziej autentycznego, wolnego i zgodnego z naszą prawdziwą naturą. Jung porównywał ten proces do przemiany kamienia w szkło, stopienia starego, aby powstała forma czysta, przejrzysta i subtelna. Przykładem jest historia Anny, utalentowanej prawniczki pochłoniętej życiem w ciągłym stresie, starającej się zadowolić wszystkich i spełniać społeczne oczekiwania. Podczas terapii z Jungiem Anna zaczęła dostrzegać, że żyje w maskach, odrzuciła pasje artystyczne i prawdziwe połączenie ze sobą. Przeszła przez coś, co można nazwać wewnętrzną śmiercią. Porzuciła perfekcyjne role, potrzebę aprobaty i zmierzyła się z własnymi słabościami. Efektem było odzyskanie twórczej pasji, budowanie autentycznych relacji i życie pełniejsze, pełne sensu. To jest inicjacja tu i teraz, w życiu codziennym, gdy stare ja umiera, nowe się rodzi bez konieczności czekania na śmierć biologiczną. Jung podkreślał, że inicjacja to nie tylko podróż osobista, ale proces duchowy.
Kiedy odważymy się porzucić złudzenia i rozpoznać prawdziwą naturę, wchodzimy na drogę głębokiego połączenia z duszą. Śmierć staje się metaforą wyzwolenia od fałszywych ograniczeń, pomaga żyć wolniej, twórczo i pełniej. Jak pisał Jung, konfrontacja ze śmiercią lub jej symbolem napędza proces samoświadomości i indywidualizacji, prowadząc do harmonii między świadomością a nieświadomością, między ja a duszą. Innym przykładem jest historia Dawida przedsiębiorcy, który w młodości porzucił muzyczne pasje, goniąc za karierą i sukcesem. Po poważnej chorobie uświadomił sobie, że strach przed porażką i presja społeczna zdominowały jego życie. Postanowił na nowo odkryć muzykę, tworzyć utwory odzwierciedlające doświadczenia, emocje i prawdziwe wartości. Była to inicjacja wewnętrzna. Stare ja sukcesu według norm umiera, a nowe ja, autentyczne, twórcze, wolne się rodzi. Poprzez tę historię przesłanie Junga jest jasne: śmierć rzeczywista lub symboliczna to szansa na wewnętrzne odrodzenie, uwolnienie od fałszywych ról i złudzeń i życie zgodne z prawdziwą naturą. Błędem byłoby czekać na ostatnią chwilę życia, by doświadczyć tej przemiany. Każdy dzień jest okazją, by umrzeć częściom fałszywym, porzucić nieodpowiednie role i narodzić się na nowo jako wersja bardziej prawdziwa, wolna i pełna. Kiedy zrozumiemy i zastosujemy tę mądrość, życie staje się głębsze, strach przed śmiercią znika, a my uczymy się naprawdę żyć w pełni.
Dziękujemy Wam, że jesteście z nami i słuchacie treści, które tworzymy na kanale Mapa Duszy. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić naszych nowych materiałów. A teraz przechodzimy do głównego tematu dzisiejszego odcinka.